Pozdrawiam bardzo Cię ciepło i serdecznie i trochę Ci opowiem o kartach anielskich i z czym mogą Ci pomóc w życiu, jak mogą Ci dać wskazówki i jakie informacje możesz od kart anielskich uzyskać. Przede wszystkim karty anielskie pokazują, znaczy w ogóle energia kart się zmieniła, bo karty już nie pokazują tak bardzo przyszłości, bardziej pokazują Twoje możliwości, bardziej pokazują Twoje challenge, czyli Twoje, jakie masz blokady w sobie, jakie masz mocne strony, gdzie po prostu ruszyć tą energią, gdzie władować swoją energię, nakręcić tą energię, żeby jak najwięcej wynosić z tego życia, żeby jak najwięcej podkreślać tego, co masz dobre w sobie, jak najwięcej pozamykać spraw, które Ci przeszkadzają, które Ci nie służą, jak najwięcej wybierać ścieżek, które naprawdę służą Tobie, tak po ludzku mówiąc. Rozkładając karty, nie dowiesz się, czy spotkasz za 6 miesięcy miłość swojego życia, czy nie, bo to jest Twoja praca do wykonania. Najwyżej mogę Ci powiedzieć, czy są na to możliwości i co trzeba zrobić, żeby to było możliwe. Czasami tę pracę trzeba zacząć od samego siebie, pokochać mocno siebie, polubić bardzo siebie, połączyć się z samym sobą i wtedy możemy robić inne przepiękne rzeczy w życiu. A wiecie co, że wtedy tak naprawdę już nie potrzebujecie partnera <laughs> aż tak bardzo. Dlatego, że jesteście pełnią, dlatego, że jesteście połączeni z wszystkim i wszystko jest z wami. To jest takie uczucie, że jesteś w pełni. Ja nie wiem, czy mogę to tak naprawdę wytłumaczyć, ale ta pełnia siebie powoduje, że tobie niczego nie brakuje. Ty oczywiście będziesz zawsze potrzebował ludzi dookoła siebie, żeby wymieniać się doświadczeniami, żeby mieć zabawy w życiu, żeby doświadczać, ale to nie będzie już wtedy taki przymus i jest to piękne, przepiękne, przepiękne uczucie. Także ja zapraszam na karty anielskie. Jeśli macie jakieśkolwiek pytania, to napiszcie mi w komentarzu. No i zapraszam też na moją stronę. Pozdrawiam!